Prawo i Sprawiedliwość szansą dla młodych. Czy zgadza się z tymi słowami?
Oczywiście, od ośmiu lat wspieram, odkąd miałem, miałem szesnaście lat, tak, zacząłem wspierać Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ uznałem wtedy, że to jest partia dla ludzi takich jak ja, dla ludzi młodych, dla ludzi aktywnie żyjących, którzy chcą chwytać ten dzień, chcą, chcą, chcą żyć w Polsce, dla, dla ludzi, którzy są dumni z tego, że, że są Polakami, z tego, co ten kraj osiągnął. Podoba mi się filozofia tej partii, dlatego, bo nie muszę się wstydzić za granicą, że jestem Polakiem, ponieważ dobrze bronią interesów Polski i robią to twardą ręką, tak, tak jaki powinien być według mnie honor Polaka. Obecny, w, w, obecnie młodym jest bardzo ciężko na rynku pracy, po, po, po studiach obecna partia rządząca nie zapewnia nam tego. No, niby ta młodzi dali mandat na przykład Platformie na sprawowanie tego urzędu, a teraz widać, że się od nich odwracają, ponieważ no, zrozumieli, że ta partia to tylko były czcze obiet, obietnice, tak? I, i, i nie mają prawdziwej oferty dla młodych i myślę, że taką ofertę ma PiS.
Dużo mówi się o płatnym drugim kierunku studiów. Jak to według Ciebie wpłynie na, na wykształcenie młodych Polaków, którzy już teraz mają problem, bo pamiętajmy, że co drugi absolwent uczelni wyższej jest bez pracy.
Wiesz co, ja, ja myślę tak, no jeżeli będą płatne kierunki, wiadomo, że ludzie młodzi nie pozwolą, nie będą mieli, mieli zdolności, nie będą mieli, nie mogą mogli studiować, no nie będą mieli pieniędzy, tak, no wiadomo, to nie, nie wszystkich stać na to, żeby płacić za te studia, nie, nie wszystkich stać nawet już, nawet utrzymać się na studiach, teraz niby bezpłatnych, tak, więc, więc na pewno będą, nie będą mogli sobie na to pozwolić. No nie wpłynie to, myślę, zbyt dobrze na, na nasz rynek. Ludzie nie będą, młodzi nie będą mogli być bardziej elastyczni, bo wiadomo, jak sobie, jak człowiek ma dwa kierunki, może być elastyczny na rynku pracy. Nie, nie stoi twardo yy, w, w jednym kierunku, tylko może być po, po, w różnych kierunkach szukać zatrudnienia. No to nie jest dobry ruch.
Ale Donald Tusk powie nam, że przecież uczynił pewien, pewien krok w kierunku młodych, zniósł obowiązkową służbę wojskową, e, wprowadził e, dodatkową odpłatność za przejazno, przejazdami e, P K P i, e, i, i środkami komunikacji miejskiej. Jak ty się odnosisz właśnie do tej sytuacji z podniesioną ulgą dla studentów z trzydziestu siedmiu do pięćdziesięciu procent?
Znaczy, no na pewno, znaczy, oczywiście to jest dobry ruch, tak, no, że, żeby tą, tą, tą ulgę, że, że ją w ogóle podniesiono i tak dalej. To nie jest, o to studenci zabiegali już od wielu lat, tak, to była inicjatywa oddolna, sam podpisywałem się na listach o, o podniesienie tej ulgi, więc no tutaj myślę, że taki ruch trochę, trochę wyborczy obecnego premiera, no ale akurat nie będę tutaj W tym momencie krytyczny. Dla niego akurat to był dobry ruch. To nie, nie, nie jestem tak, że chwytam wszystko, to, to, że jestem związany z partią Prawo i Sprawiedliwość, to znaczy, że krytykuję ten. Jestem, staram się być obiektywnym krytykiem obecnego rządu. Ten ruch akurat był, był dobry, tak?
Jesteś z Wołomina. Jak u ciebie w mieście wygląda sytuacja młodych ludzi? Czy oni e, chętnie zapisują się na przykład do, do organizacji młodzieżowych, takich jak Forum Młodych czy innych stowarzyszeń, które niekoniecznie związane są z polityką?
Po, powiem szczerze, chętnie. Mam liczne sygnały, coraz więcej osób do mnie przychodzi, pyta się, sami się zgłaszają, wiedzą, że jestem tam pełnomocnikiem Forum Młodych. W przeciągu ostatniego tygodnia zgłosiło się do mnie co najmniej dziesięć osób, a nie robiłem jeszcze żadnej kampanii, żadnej akcji naboru, tak, do, do Forum Młodych. Drogą pantoflową od kolegi do koleżanki dowiedzieli się, sami do mnie się zgłaszają. Bardzo pozytywny odzew, bardzo duże wrażenie zrobiła też na nich ta katastrofa smoleńska i to, jak państwo polskie zachowało się wobec tych osób, którzy tam zginęli. I to było dla nich wielkim impulsem, żeby przyjść do nas, do, do PiSu, żeby pokazać, że to nie było dobre posunięcie.
Dziękujemy bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest Tomasz Herbik, e, młody człowiek z Warszawy. E, porozmawiamy dzisiaj o czymś, co, co jest ważne dla każdego sympatyka Prawa i Sprawiedliwości, e, o dziedzictwie Lecha Kaczyńskiego, którego już od ponad roku nie ma z nami. Jak myślisz, czy dla młodych ludzi coś znajduje się w tym dziedzictwie? Pamiętamy, jak, jak prezydent wielokrotnie mówił o tym, że, że młodzi są przyszłością tego, tego państwa. Co dzisiaj z tego zostało?
Tak, ja myślę, że w dziedzictwie Lecha Kaczyńskiego dla młodych ludzi, ale nie tylko dla młodych, yy, zawarte są przynajmniej trzy bardzo ważne przesłania. Pierwszym przesłaniem jest to, że Lech Kaczyński, jak sądzę, yy, postrzegał yy, wartości, które prezentował w dialogu. To znaczy on twierdził, że wartości powinny być reprezentowane w dialogu społecznym i wbrew, było to, jest to jak gdyby wbrew temu, co o nim często mówiono w trakcie prezydentury, prawda? Jego cała działalność, nie tylko działalność jako prezydenta Rzeczypospolitej, ale także działalność jeszcze z czasów opozycyjnych, a potem działalność polityczna w trzeciej Rzeczypospolitej, dowodzi tego, że on właśnie uważał, że wartości powinny być reprezentowane w dialogu. Drugą rzeczą jest idea sprawiedliwości, idea sprawiedliwości jako tego, co kształtuje rzeczywistą wspólnotę i kształtuje dialog społeczny w warunkach tej wspólnoty. Lech Kaczyński był politykiem, którego, dla którego idea sprawiedliwości była centralną ideą społeczno-polityczną, jak sądzę, i postrzegał ją w dwóch aspektach. Postrzegał ją w aspekcie negatywnym, czyli aspekcie odrzucenia tego, co było złe w przeszłości. Tutaj jak działania na rzecz lustracji i dekomunizacji są bardzo wyraźną, bardzo wyraźnym wyrazem czego, takiej, takiej perspektywy, natomiast postrzegał ją także w aspekcie pozytywnym. Po pierwsze, jako docenienie tych, którzy działali dla dobra państwa w trudnych dla niego czasach, a po drugie, widać to bardzo wyraźnie w postawie Lecha Kaczyńskiego wobec ludzi, którzy znaleźli się na marginesie w trzeciej Rzeczypospolitej, który unikał, był przeciwny bardzo prostym uproszczeniom, twierdzącym, że ludzie, że ludzie tacy na przykład znaleźli się tam z uwagi na brak chęci do pracy, tak? Czy tego typu rzeczy, przeciwnie, zwracał się do nich, zwracał się do nich poprzez politykę społeczną, czy przez kształtowanie, czy zaangażowanie na rzecz prawa pracy, pewnych rozwiązań pracowniczych, które w prawie pracy, które miałyby sprzyjać pracownikom. A trzecią rzeczą jest to, że Lech Kaczyński postrzegał wspólnotę narodową jako coś, co nie jest tylko wyłącznie sumą osób ją stanowiącą. Wspólnota narodowa jest także pewną kategorią etyczną, kategorią etyczną, która sprawia, że jest to coś więcej niż mechaniczne połączenie ludzi, niż przypadkowe połączenie ludzi. Ci ludzie są skupieni wokół pewnych idei, te idee realizują, te idee realizują w postawie poświęcenia, ponieważ aby być członkiem wspólnoty, trzeba najpierw w jakiś sposób poświęcić samego siebie, tak? W spotkaniu z drugim.
Mówi się, że w trzeciej R P mamy mało politycznych autorytetów. Młodzi ludzie na pewno szukają wśród dzisiejszych polityków takich swoich przykładów, takich swoich mentorów. Czy według Ciebie Lech Kaczyński jest najlepszym przykładem takiego mentora?
Myślę, że spośród współczesnych polskich polityków, czyli tych żyjących po trzeciej Rzeczypospolitej, od momentu, tych działających od momentu utworzenia trzeciej Rzeczypospolitej, zdecydowanie tak. Tak, myślę, że, myślę, że z tej grupy tak, że Lech Kaczyński jest y, najlepszym przykładem. Czym Lech Kaczyński mógł się stać y, takim autorytetem szerszym, oczywiście po tragedii smoleńskiej, po wydarzeniach z dziesiątego kwietnia zeszłego roku. Przy czym, no niestety, propaganda y, medialno-polityczna, y, która dążyła do tego, aby taką możliwość y, po prostu zniszczyć, tak? Pozba- pozbawić ją możliwości, pozbawić tego jakoś możliwości aktualizacji, y, odniosła tutaj bardzo duże sukcesy, jak sądzę. I nie wiem, czy Lech Kaczyński będzie mógł po tej propagandzie być autorytetem ogólnospołecznym, natomiast z pewnością powinien nim być. Z pewnością jest tak, że Lech Kaczyński z uwagi na te trzy rzeczy, o których mówiłem, z uwagi na to, że był politykiem, który w największym stopniu po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku reprezentował te trzy wartości w polskim życiu publicznym, powinien być autorytetem ogólnospołecznym.
Jesteśmy już po konferencji Prawo i Sprawiedliwość Szansa dla Młodych. Jak oceniasz tą konferencję? Jak oceniasz przedstawiony program? Co według Ciebie było najważniejsze w wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego?
Cieszę się, że konferencja się odbyła. Myślę, że pokazała ona przede wszystkim, że Prawo i Sprawiedliwość ma program dla ludzi młodych, że ten program jest wieloaspektowy, że równocześnie są w nim zawarte pewne postulaty odnoszące się do szkolnictwa, do przyszłego rozwoju związanego z pracą czy kwalifikacjami. Natomiast jeżeli chodzi o to, co powiedział Jarosław Kaczyński, mam nadzieję, że z tej konwencji wyjdzie takie jedno bardzo ważne przesłanie, mianowicie przesłanie takie, że to Prawo i Sprawiedliwość z uwagi właśnie na swoją wrażliwość społeczną i wrażliwość na problemy społeczne jest w dużo większym stopniu reprezentantem głosu młodych ludzi niż, yy, niż partia Donalda Tuska, niż Platforma Obywatelska. Ja oczywiście, to nie jest jakaś szczególna nowość dla mnie, prawda, czy dla ludzi, którzy tutaj są, ale oczywiście nie jest to też przedmiotem jak gdyby powszechnej akceptacji tego typu teza i mam nadzieję, że Jarosławowi Kaczyńskiemu czy właśnie młodym ludziom z Prawa i Sprawiedliwości, w tym mnie, uda się poprzez tą konwencję, poprzez szereg innych działań przekonać młody, młodych ludzi w Polsce, że tak jest.
Dziękujemy bardzo. Tomasz Herbik specjalnie do portalu mypis kropka p l.
Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest Jurand Żelazny ze Szczecina. Musimy porozmawiać o czymś, co jest e, tak naprawdę dla młodych bardzo często tematem tabu, o wartościach. Czy według Ciebie dzisiaj w życiu młodych ludzi e, wartości pełnią jakąś szczególną rolę? Mówię o wartościach chrześcijańskich, tych, które zbudowały tą tożsamość europejską.
No, ja chciałbym wierzyć i staram się wierzyć w to, że pełnią cały czas bardzo ważną rolę i sam staram się otaczać ludźmi, który, dla których wartości chrześcijańskie znaczą dużo i według mnie tożsamość nasza jako Europejczyków, jako Polaków jest bardzo silnie zakorzeniona w chrześcijaństwie, w, w krzyżu i w, i w, i w wartościach. I bez tego nie możemy się od tego po prostu w żaden sposób odciąć. Można się z tym nie zgadzać czy nie podzielać tych wartości, ale, ale nie można zanegować tego, że z tego wszyscy gdzieś tam w jakimś sensie wyrastamy. Więc jest to ważne dla mnie.
Jesteś w środowisku ludzi młodych, e, ludzi, którzy są określeni e, politycznie. Czy uważasz, że właśnie to środowisko jest, jest tym wyrazem wartości chrześcijańskich, które najlepiej w Polsce to pokazuje? Czy właśnie Prawo i Sprawiedliwość jest partią, która pokazuje, że, że takie idee jak Bóg, ojczyzna, honor są najważniejsze?
Myślę, że Prawu i Sprawiedliwości jest najbliżej z takimi środowiskami i, i rzeczywiście no można powiedzieć, że te jakieś tam ostatni, ostatni rok czy ostatnie miesiące w dużym stopniu to pokazały, że, że wielu ludzi związanych z Prawem i Sprawiedliwością dało wyraz temu, że, że takie wartości właśnie jak krzyż są dla nich rzeczywiście ważne i i istotne i, i to jest naprawdę ważne moim zdaniem, bo, bo doszło w ostatnich miesiącach według mnie do bardzo niebezpiecznych zjawisk i, i zdarzeń i, i wręcz do profanacji. Bardzo często, co, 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 co można zobaczyć chociażby na filmie pani Ewy Stankiewicz pod tytułem Krzyż, gdzie, gdzie doszło do bardzo niebezpiecznych moim zdaniem spraw i Nie wiem, spotykam oczywiście również ludzi, którzy, którzy niekoniecznie są związani ze środowiskiem PiSu i również to jest dla nich duża wartość, więc nie chcę tutaj tak kategorycznie mówić, że to jest y, y, dobre i złe, czy coś takiego, ale, ale rzeczywiście myślę, że w, tych, w tym, w tym środowisku to jest dużo częściej spotykane.
Jesteś człowiekiem młodym, studiujesz prawo na Uniwersytecie Szczecińskim. Jak według ciebie powinna wyglądać droga młodego prawnika? Czy dzisiejsza korporacja, która, która tak naprawdę decyduje o tym, kto może być prawnikiem, a kto nie, to jest najlepsze rozwiązanie dla, dla polskich prawników?
No nie jest to najlepsze rozwiązanie, nie jest to najlepsze z pewnością dla nas młodych, kończących prawo. I sam słyszę wiele historii, które rzeczywiście świadczą o tym, że, że ci ludzie, którzy potrafią, którzy powinni, którzy powinni dbać w pewien sposób o etos tego zawodu, czy kształcić nas w sposób w pewnych, w pewnych etycznych wartościach, sami te wartości często naginają i, i gdzieś w kancelariach często spotyka się, moich, moich niewiele starszych rówieśników spotykają dużo, róż, wiele bardzo dziwnych rzeczy. No i nie jest to, myślę, pozytywne zjawisko, no ale gdzieś tam trzeba się w tym wszystkim odnaleźć i próbować to zmienić być może później i taka, myślę, jest też nasza rola.
Jesteśmy już po konferencji. Jak myślisz, co da się z niej najbardziej zapamiętać? Co było w niej najważniejszego?
Co było w niej najważniejsze? No wiele było, wiele, wiele było mowy o, o tych zmianach, o tym, że, że zmiany są potrzebne i że te zmiany, które były, które miały być, nie, nie zostały zrealizowane tak naprawdę i, i myślę, że ta konwencja była pod hasłem takiej może nadziei na przyszłość i tak chciałbym to odczytywać, że że jest wielu ludzi młodych, którzy mają pomysł na to, jak, jak tą przyszłość zorganizować i, i to jest bardzo pozytywne zjawisko, bo, bo trzeba na coś takiego stawiać, na, na, na ludzi, którzy potrafią, którzy mają jakieś wizje i którzy chcą, yy, chcą, chcą, chcą zmian, ale takich w sposób dość konstruktywny przeprowadzonych. No i mam nadzieję, że takie będą tego korzyści i wyniki, efekty.
Dziękujemy bardzo. Gościem specjalnym portalu myPis kropka p l był Jurand Żelazny ze Szczecina, specjalnie dla nas. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Śmiało, powitajmy ich gorąco. Przyjechali z bardzo daleka, ze Świnoujścia.
Całą nocą przyjechaliśmy prosto tutaj. E, zagramy piosenkę pod tytułem Czarny chleb i czarna kawa. Zapraszamy Was do wspólnego śpiewu, na pewno znacie. A więc zaczynamy. Olu, napij. <laughs> Albo jeszcze nie. Nie widzę Was. Można klaskać, można. Kiedy oczy otworzyłam, jakiś żal ogarnął mnie. Po policzkach łzy spłynęły, zrozumiałam wtedy, że zapach murów, widok grad. Wietrze ponieś moją pieśń, pieśń goryczy i rozpaczy, moja matko, jest mi źle. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Chciałam krzyczeć, lecz nie mogłam, chciałam śpiewać, brak mi tchu. Serce moje mi wydarli, serca mego nie ma już. Chciałam tylko mówić prawdę, lecz zamknięto usta mi. Chciałam komuś podać rękę, teraz ręce są we krwi. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością.
Tak jak konie gdzieś po stepie, moje myśli biegną w dal. Wierzę w ludzi, wierzę w siebie, wierzę, że się zmieni świat. Gdy nadejdzie chwila taka, która wstrzyma oddech mój, ciało moje ktoś wyniesie, a w tej celi będzie znów. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. I wszyscy razem. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością.